Trzy błędy po porodzie, przez które Twój brzuch nigdy nie wróci do formy. Trzeci popełnia prawie każda kobieta. Ale zanim o tym opowiem, zaobserwuj mój profil, bo mogę Ci się więcej nie pojawić. Numer 1. Robisz brzuszki lub planki za wcześnie. Po porodzie mięśnie proste są jeszcze rozciągnięte i osłabione. Klasyczne brzuszki mogą tylko pogłębić rozejście. Zamiast pomóc, robią krzywdę. Postaw na dietę i aktywność cardio, która pomoże spalić tkankę tłuszczową. Numer 2. Nie aktywujesz dna miednicy i oddechu przeponowego. To fundament regeneracji brzucha. Zanim zaczniesz ćwiczyć, naucz się prawidłowego oddechu, który wciąga brzuch od środka, nie wypycha go na zewnątrz. Numer 3. Skupiasz się tylko na ćwiczeniach, a zapominasz o deficycie kalorycznym. Brzuch nie zniknie od samych treningów. Żeby spalić tłuszcz, potrzebujesz przede wszystkim dobrze dobranej diety. Dopiero wtedy efekty ćwiczeń będą widoczne. Napisz w komentarzu brzuch, jeśli też masz dość uczucia, że robisz wszystko, a efektów dalej nie widać.